No i, i Rafciu, trzeba w niedzielę jechać po złom.
No co się poradzi?
A nie chciałeś, nie chciałeś jechać w niedzielę.
No trochę by się przydało odpocząć, kurwa, siedem dni w tygodniu.
<laughs> Ale my mamy umowę o dzieło i mnie obchodzi, żeby ty dostać dzieło. Po złomie jedziesz do garażu czyścić kolor.
Z tego co pamiętam, odgrażałeś się, że będziesz nagrywał odcinek, jak czyścisz kolor. Także może zacznijmy od tego, zrób odcinek, jak czyścisz kolor.
Ale ja nagram ciebie. <laughs> A ja nagram ciebie, bo już się nie da wejść.
Za dużo wszystkiego, jednym człowiekiem tego nie przerobisz.
A ty nie jesteś jeden, ty masz iść do koloru. Nie, mordeczki kochane, w niedzielę jedziemy po złom, bo mam dużo adresów. Jadę tu teraz pod Sochaczew, znaczy pod Błonie, a później mam sześć adresów Konstancin, Otwock, a w tygodniu tam się przebić to jest bardzo ciężko, bo korki, więc to w niedzielę zrobimy.
Luźniej się będzie jechało, szybciej się przejedzie.
Zga...
Ładna pogoda jest.
Si. A ja później muszę jechać jeszcze na działkę.
Po co?
Będziesz pielił ogródek.
Nie, Klaudia chce jechać.
Walcować trawę będziesz.
Zgadza się.
Pozabierałeś tam... Yy...
No nie wszystko, bo nie weszło.
A jak z miejscem na busie dzisiaj?
Jak to?
No pytam się, jak, jak obstawiasz, ile będzie miejsca na busie?
Trzeba, trzeba układać, bo są punkciki takie, wiesz, tu trochę, tu trochę, tu trochę, tu trochę.
No pytam, bo potrzebowałbym na chwilę samochód.
Do czego?
Przewieźć łóżko.
<laughs> Zapomnij! <laughs> Zapomnij, jutro nie ma problemu, Rafciu. Do dzisiaj no nie da rady, no. Mamy siedem punktów.
Dobra, na insygnię wsadzimy, sznurkiem przywiążemy i...
Chyba że chcesz zrzucić i później załadować. Jak chcesz, to tak może.
Nie, zobaczymy na zakończenie dnia.
Hmm.
Ale układamy, Rafciu, od samego początku. Tu są jakieś...
Ale to mi nie musisz mówić, bo ja to wiem.
Jak jest siedem adresów, to wiesz, no. Ale tu jakieś duperele, tu to, tu tamto, tu tamto, wiesz.
Będziemy układać tak.
Jak drogę dyspozytor ustawi, tak będziemy jeździć.
Dawaj tak jak najdłużej, żebyśmy dzisiaj pozwiedzali jakieś krajobrazy ładne. Jest ładny dzień. Ty nawet w miarę dobrze wyglądasz.
<laughs> Ja, ja zawsze dobrze wyglądam.
To, to tak jak ja.
Dobra, Rafciu, układaj tam, a ja ci spróbuję tego grzejniczka podać.
A, już wejdzie sam.
Na spacerek.
A, nie jest lekki na
No dawaj.
Myśli, myśli, czekaj.
Tutaj stoi. Może ja się przejdę na spacer. Bo jemu łatwiej, bo on trochę cięższy.
Nie płacz.
Kupię ci chyba, tak?
Kiedy odjadę, kupię ci ładę sama.
Wrócę.
Wybierz tylko na chwilę.
Gdzie jest klucz?
Albo młotek. Diaksa daj szybciej być. Rabciu, nie chcesz jedzonka?
Ale powiem ci, że tobie się białko przyda.
Tylko tu ładnie.
Tiki tiki.
Dobra.
Siubi dubi.
Chociaż żeby tego nie wystawił. Lepiej, żeby było powiedzieć. No co? Trunek do domu. Dzieci spokojnie weźmiemy, nie? I jedzie, jedziemy do domu.
Tom?
Te drzwi.
Na to łóżko można stanąć? Na to łóżko można stanąć?
Powoli, powoli, dawaj.
Dobrze, dobrze, poczekaj.
Spróbuj ją przechylić. Dobra.
Ja muszę tu róg złapać.
Asekuruję.
Dobra, i połóż ją jak wszedł.
Trzymaj ją tam.
To ja mam cały worek.
Tutaj daj.
Gdzieś.
Dobra, na razie tak się weźmie, bo to i tak później będziemy dalej wrzucać.
No i co, panowie? Mamy już pierwszy punkt zabrany i jeszcze siedem.
Ale na razie do tego drugiego mamy daleką drogę.
No ale tam już później są, wiesz, obok. Obok, to jest tam już wszystko te rejony.
Tyle dużego.
My z Rafałem jesteśmy gotowi do pracy, a ty jesteś?
Ja to jestem. Zobacz, że w niedzielę, zobacz. Później jeszcze na działeczkę jadę. Jestem, jestem gotowy. A tutaj ze dwieście, ze dwieście kilo dali, no.
Później. Jak, jak my mamy się... Jak my mamy siedem punktów, to później to o dwudziestej chyba na działeczkę pojedziesz.
Było.
Nie no. Bartek, tu teraz mamy daleko, ale tam mamy, nie wiem, po dziesięć minut od punktów, a w Konstancinie to mamy cztery punkty.
Nie żartuję.
A Konstancin to jest jak Pruszków, nawet mniejszy. To wiesz. Nie no, jak o trzynastej chcę, o której będziemy tam?
Za trzynaście dziesiąta.
No, może...
Czyli licząc koło dwunastej, no gdzieś do wpół do dwunastej tam, jak mówisz, że blisko punkty koło siebie, no to koło dwunastej liczmy, stamtąd wyjedziemy.
To... Tak.
No i gdzieś tu koło Pruszkowa jeszcze, tak?
Tak, no dobra, dojeżdżamy, tu mamy jakiś piec gazowy i huśtawkę i później jedziemy już w stronę Konstancina. Teraz jesteśmy tutaj w Józefowie.
Tylko nie siadaj na żadną huśtawkę, pamiętaj.
Ja właśnie usiądę to...
Niech usiądzie, zrobi tak, że zajmie mniej miejsca.
A.
O, taki mureczek, żeby nie zalało chyba.
A ja wezmę to i idę.
Ale widzisz i znowu, ja nie będę miał znowu miejsca,
Czym nie będziesz miał miejsca?
żeby go schować.
A.
I to wszystko jest zawsze twoja wina.
Aj tam, bo widzisz, głowa jest wszystko.
Nie, po prostu się obijasz jak zawsze. Ta ramka też?
Która? Która?
Te czarne?
Nie, nie, to zostaje ta ramka, bo to...
Dobrze. Dobrze, ja zawsze dlatego pytam dwa razy.
Tak.
Wie pan. Widzę ułożona kostka, żeby nie zalało. Co?
Będziemy piecy.
Nie dasz rady? Widzi pan, co ja mam się z nimi.
No, no widzę. To wezmę te kwiatki, żeby wam...
To za to będziesz chciał huśtawkę.
Jak ja nie umiem ciąć wiertłem.
Ja też nie. Dobra, połóż. Ja już to posegreguję. Leż. Masz.
Ale czego ja niewyraźnie powiedziałem? Ja nie umiem ciąć.
<laughs>
Osłony brak. A ludzie piszą, gdzie osłona od diaksa? Gdzie osłona? A tu nie ma. Chyba w pół wezmę, przetnę i, i się wygnie zygnie. No to powinno wyjść. Dobra, w pół ścinam. No zacząłem ciąć.
Dopiero?
Dopiero.
Pamiętaj, nie do końca. Opa!
Nie ma szans.
Czemu?
Dobra, ale ja mam lepszy sposób. Patrz.
Daj!
Poczekaj.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Odetnę te dwie śrubki.
Odejdź! A tu na dole odetnij, odetnij to sobie mózg, bo nie myślisz.
No, dawaj, pokaż jak ty myślisz.
No i co? <laughs>
No tak. Człowiek z wagą myśli tylko tym.
A ty byś ciął i ciął i ciął i byś do jutra.
Po co nam w ogóle sprzęt? Nie bierzmy ze sobą, będziesz wszystko giął rękoma.
<laughs> Nieraz są za ciężkie.
Oj, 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 no co ty nie powiesz? Technologia.
Technologia.
Uważaj. Cofnij się. Zabrane.
Co ci dawać pierwszy piecyk, czy...
Piecyk za to na koniec. Daj może taczkę. Ała.
Nie bolało. Już ta się. Koniec, wszystko wrzucone.
Bardzo dziękuję.
My również dziękujemy.
My również dziękujemy, miłego dnia życzymy.
No i co? <coughs> Rafał, znowu masz minusa.
Dlaczego?
Dlatego, że przyszedł piecyk i gdzie ja go mam schować?
Proponuję zacząć od tego, co ci mówiłem.
Czyli od czego?
Czyli od dla, nagrania dla widzów odcinka jak czyścisz kolor.
Ale ja zdążę.
No nie zdążysz, bo już miejsca nie masz. A ja dwa tygodnie będę wyłączony.
No. Ale posłuchaj, ja ci powiedziałem, Sylwia jedzie sama, ty zostajesz.
Są dwa tygodnie w roku, w których odpoczywam.
I a kiedy wracasz? Wyjeżdżasz we wtorek, tak? Czy w środę?
Wracam na początku sierpnia. Trzeci, czwarty.
Ale ty, ty też wracasz w środę, czternaście dni, tak? Czy jak?
Ja zaraz zobaczę to.
Jeszcze nie wie, biletów powrotnych nie kupił, mówi, może mu się spodoba i zostanie na dłużej.
Kalendarz. Ty wyjeżdżasz kiedy? W środę, tak? Czyli ty na więcej niż czternaście dni jedziesz?
No piętnaście. piętnaście albo szesnaście.
szesnaście dni! To w piątek cię widzę już w pracy.
Ale odpoczniesz?
Od razu, z piątek, sobota, niedziela, kolor.
O, mocno, mocno.
Ale już ci to mówię, już ci zaplanowałem.
Wyląduję. Gdzie jesteś? Dawaj tu!
Tak.
Bo nie mogę wejść.
To ty tam nic nie dowoź przez te dwa tygodnie.
No, na pewno.
Na, bie na, bie na bieżąco czyść.
A, do domu za zabieraj na kubkę.
Tak. Tak ja jeszcze z Rybnickie muszę piecyk wybrać, przecież zabrać jeszcze tego mydziuchy tej mosiądzu i to...
Albo... No, no musisz, tobie się nie chce.
No tam będzie.
Ja to będę...
Jak prawa, bo nie widzę przez cień.
Wolna. A tu ostatnio byliśmy, Rafciu. Jak mi powiesz?
Tak, byliśmy, u tego gościa zabieraliśmy ten piecyk taki rozłożony i...
Dobrze. Chciałem ci powiedzieć, dam ci dwie dychy, jak powiesz, ale za szybko.
Ba się pospieszyłem!
<laughs> Masz rację.
Mówię, że ja bym nie powiedział tak do końca, że nie ma problemu.
Czemu?
Bo samochód ma swoją objętość.
No to układaj.
A co robię? Jakbym nie układał, to już byś miał pełną pakę.
Dobra, Rafciu, układaj, przestań układaj.
A ty dawaj, a nie gadasz.
Trzy baniaki ci dać na przód, cztery. Rafciu, cztery baniaki dać ci na przód.
Co? Dawaj.
Opa! Układaj raz. Opa!
Jest dobrze postawione, tylko muszę... Nie ma ruszy. Kładź, kładź. Współczuję temu, co będzie to rozładowywał. Tak się postaram, że... Że będą mnie uszy szczypać. Ale takie strzały. Piecyk zamieniony. Pięknie.
Opa!
Czekaj.
Dam ci ten gryf. Ty! Ja myślałem, że jest ich cztery, a ich jest sześć.
Hopa. Hopa. Hopa.
Jeszcze tutaj od razu do góry brać też.
Tak. No. Na szczęście nie są ciężkie.
Jak z tymi bramami myślisz?
Do boku. Do jednego albo drugiego.
No jedynie do tego. To też y, od razu muszę zrobić miejsce, bo nie wejdą później. Chociaż nie, może...
Dobra, spoko. Ich nie ma dużo, Rafciu. Sześć sztuk jest.
Akurat fajnie, bo miejsce tam z przodu mam.
Tą praleczkę też tam by się przydało wpierdzielić, może damy radę.
Kiełbasę by się po drodze kupiło.
Tak. A to jest nowe. Tam. Patrzyło tam. Leć no tam kota, to cię nagra, jak ty tu
Uważaj.
<laughs>
Prawie dobrze.
Najgorzej jak mogło być. Uważaj, Rafciu, bezpieczeństwo najważniejsze, pamiętaj.
Szkoda, że cię wczoraj nie było na, w Warszawie na Włochach.
Czemu?
I byś mi tak mówił. E, oprzyj tutaj jak możesz, ja sobie tam posiedzę. O, ty jeszcze to chcesz wrzucić tam?
No?
Takie ekstremalne wyczyny to wiesz, musimy we dwóch, bo Jasiu na wciągnięty by nie dał rady.
Trzeba byłoby busa poszerzać.
Czekaj, się złap. Dobra, przyjdzie, przyjdzie. Wszystko chodzi? Dobra, chyba nie spadnie. Jak coś najwyżej będzie jeszcze, to się tam przerzuci.
Dalej mamy wózek, mamy jeszcze dwa wózki, ja tam chciałem wsadzić.
Och kurwa, ten co wymyślił.
Nie, nie.
Weź go, bo go zaraz... Wezmę go rozniosę tu zaraz.
Nie uruchamiaj się, Rafał.
To podniesiesz?
Ale kółko nie.
Złap mnie za głowę!
Człowiek. Ten, co wymyślił dzisiaj. Masakra.
A widziałeś, czasem takie małe osoby są potrzebne. Co, zmęczyłeś się, szefie?
No trochę, a ty Bartek? Dzisiaj gorąco jest. Wczoraj taka pochmurna pogoda.
Parno. Mo może nie jest gorąco, ale parno.
Muszę wam powiedzieć, że mamy parę kilo, bo aż jestem wygięty do tyłu.
Mamy, mamy, mamy.
No aż wiesz, ja czuję po, wiesz, siedząc na samochodzie, że
Mamy, mamy. Ponad tona to jest bito. Bite. Osiem grzejników mamy. Niech będzie średnia pięć dych grzejnik.
dwa piece, ten jeden to ma ze dwieście pięćdziesiąt co najmniej.
To ten jeden spakę. Będzie.
No i tej reszty cały.
Rur, jakiś, tak, tak.
Rurek jak ten też były ciężkie.
To jest dzisiaj mocny dzień.
Piecyk, który miałeś, masz, masz rozebrać przed wyjazdem. Masz raz, dwa, trzy, sześć, siedem piecyków już do rozebrania.
To ile? Dwa dziennie się rozbiera?
Jak chcesz dziesięć złotych dniówki, to tak.
<laughs> Mocno, mocno przędzisz.
Mój rekord rozebrania piecyków, tylko nie takich. Yy, takich, ale nie takich potężnych. Yy, to trzydzieści pięć.
No to czyli takich to byś z dziesięć.
Z dziesięć, z dziesięć, z dziesięć, z piętnaście, z dziesięć, piętnaście, bo nie, teraz
No z dziesięć, bo one są kurwy dziesięć. Teraz to nawet osiem bym powiedział.
piętnaście bym rozebrał. A wiesz, które to Rafciu było trzydzieści pięć? Takie...
Małe te, co rozbieraliśmy, co odbieraliśmy z tego, z bloku.
Te, te, tak. Tak, tak, ten co...
Pamiętam.
No bo to szybko, bo to wyciągałeś yy, nagrzewnicę yy, i wyciągałeś yy, reduktor. Bo, bo tam syfu więcej nie było.
Dokładnie. No tam tylko dokładnie tak.
Reduktor, nagrzewnicę i, i następny, następny, następny. No to takie, to mówię, z piętnaście takich, yy, bo nie, zależy, bo niektóre są takie, te wiesz, takie, te co z tymi w te blachy wchodzą, ten mosiądz stoi z siedem, to jest ciężko dziennie rozebrać.
No.
Wiesz, o które chodzi.
Wiem, wiem.
Te takie, te z tych, no, takie, tak.
One mają taką tą. Piecyk piecykowi nierówny.
Zgadza się, te z y, Rybnickiej to mają i baniaki miedziane.
No. Te baniaczki takie jak ja ostatnio oczyściłem.
Tak.
Ten baniaczek ile waży taki? Z pół kilo więcej chyba.
Więcej.
Z kilogram będzie taki sam baniaczek, nie?
Jak tam, Remciu, po weekendzie? O, oj, oj, oj. Co ci jest, Remciu?
Nic.
Remciu, no bo my wczoraj z Bartkiem i z Rafałem w niedzielę po złom byliśmy. A ty jak?
Ja na imprezie.
Na imprezie, no widać, widać właśnie, że na imprezie. <laughs> Ale pocieszę cię, mamy dużo do zrzucania.
Damy radę.
Damy radę? Damy czy nie?
No.
Remciu, no zobacz, to widzowie nasi będą się denerwować, że taki jesteś słaby.
Tu w lewo czy tam?
<laughs> Niech postawią piwo, tak?
Tu gdzie?
O. Przydałoby się.
Tu w lewo, w prawo?
W lewo. Kurwa, No mamy.
Stąd nie jechałem nigdy jeszcze na Czapelską, no nie jechałem ja.
Jak? Jaką czapelską? Widzisz, jak będziesz musisz być nawigatorem, bo jesteś niedysponowany za kierownicę.
No dobra, tylko jak nie przystanę.
Ale nie, nie, ale co w pracy? W pracy, w pracy nie ma spania, Remciu, mordeczko moja kochana. <laughs> Nie, no prześpij się, mordeczko, naprawdę. Wiesz, że...
Czemu go po jajkach macasz?
Patrzę, czy ma jeszcze, czy mu nie obcięli. <laughs> No dobra, Remciu, to idź spać sobie, mordeczko. Obudzę cię na złomowcu.
No, no.
Siemanko, Rafałku. Jak tam po urlopie?
Blaszki grube?
Grube.
Grube. Od tamte.
Jak tam po urlopie?
O, wypoczął, pozwiedzał, pooglądał.
<laughs>
Fajnie było, krótko. Dwa tygodnie, krótko.
Dobra. To jest, Remciu.
To nic.
Sił nie masz. Po weekendzie to powinieneś właśnie być wypoczęty.
Ciężko pracujący tydzień.
Co?
Ja ciężko, ciężko pracujący tydzień.
Tak. Jak ja byłem w pracy w sobotę i w niedzielę, to jaki ty miałeś?
Ja też byłem w pracy.
Jakiej? Co to w ogóle jest? Skąd to jest?
To od Rafała z działki.
Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery. O. Nie podniesiesz go. Stefan, pomożesz z jednym piecem? Pomożesz z jednym?
Що ви без чеки дати ради? Ten to kurwa грека удає. Давай, kurwa, до роботи, а не ти. Камерки взяв, курва, швейцара струга. Взяв камерки, курва, і швейцара струга.
Chodź, o kurde. Dacie radę we dwójkę go podnieść? Nie wiem.
Będziemy starać, jak nie, to wóz.
Dobra. Rzucaj, rzucaj. Dziękuję, Stefan. Bez ciebie to...
A ten dasz rady? Tak. Weź, weź, wziąć tego guziczka. No?
Tu na dole, Stefan.
Wyjmij ten hak.
Na dole Stefan ci blokuje.
Nie, tam no, nie, nic nie blokuje, tam hakiem, kurwa, zaczepione.
Rura jest na dole, zobacz. Uważaj, bo się rozpada ta rura.
Kurwa, zaczepione.
Tak, ta i obudowa się rozpada, jest niewygodnie. Strasznie się gibie.
Trochę tego naładowaliśmy.
No sporo tego dzisiaj było. Ale no cóż. Dobra, idę odjechać.
Ej, jak tam, Rafciu, ile? A to wszystko jest z niedzieli. Ja wczoraj byłem po złom.
W niedzielę już pracujecie?
Rafciu, powiem ci tak, mi y, zrobiłem sobie z taką dziewczyną zdjęcie i taka, no, taka, ona moją menedżerką powinna zostać. Dziś na jakieś grupy, człowieku, w jeden dzień dwadzieścia trzy adresy mi dała.
O, to konkretnie.
Wczoraj miałem zrobić dziewięć, zrobiłem trzy. Ty widzisz?
O.
No, trzy zrobiłem i...
Albo dzień za krótki.
Nie, po prostu powinieneś otworzyć mi złomowiec w niedzielę.
Nie, no to u nas aż takiego nie ma.
<laughs> Nie miałem gdzie pojechać, ty zamknięty, tłuszcz zamknięty, M N S zamknięty.
Nie no, wszystko w niedzielę to my nie pracujemy jeszcze tak.
<laughs> No i dzisiaj.
To na osiemset dziewięćdziesiąt, tysiąc pięćset dwanaście złociszy. Podpisik tu i tam. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset, tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset dziesięć, dwanaście.
Dobra. Rafałku, dziękuję, lecę, bo będę jeszcze raz.
Do zobaczenia, na razie.
Mam od, takich tyle adresów. No i w niedzielę chyba będę jeździł codziennie. tysiąc pięćset złotych zarobiłem. Bardzo piękny dniówka, że taka codziennie to bym milionerem był. A wy pamiętajcie, żeby dać łapę w górę, zasubskrybować kanał i napisać komentarz. Widzimy się w następnym odcinku, mordeczki. Pozdrawiam.